Szanowni Państwo, dzisiaj pokażę, w jaki sposób tworzyć niestandardowe listy w Excelu. Excel dysponuje standardowymi listami, czyli na przykład jeżeli wpiszemy poniedziałek, wtorek, a tak naprawdę wystarczy chociaż poniedziałek, proszę zobaczyć, przeciągam, rozpoznaję listę, lista się kończy na niedzieli, zaczyna się wszystko od nowa. Podobnie jest z pełną nazwą tygodnia, tak, dnia tygodnia, czyli poniedziałek, wtorek i tak dalej. Tak samo jest z miesiącami. Natomiast ja czasami potrzebuję mieć listy niestandardowe, na przykład jest jakieś listy imion, listy literek, takie bądź takie, no i czegoś takiego nie ma. Jeżeli ja wpiszę tutaj A, nawet mogę wpisać B i oczekiwać, że to się pojawi, no nie pojawiło się. Tak więc w takiej sytuacji musimy użyć list niestandardowych. Jak to zrobić szybko? Możemy po prostu zaznaczyć jakąś listę, wejść na kartę plik, opcje zaawansowane i tutaj na samym dole edytuj listy niestandardowe. I tutaj możemy, proszę zobaczyć, tu już się to załadowało. To jest chyba najlepsza opcja, bo oczywiście jest też opcja ręczna. Wystarczy nacisnąć importuj i ta lista już jest. Naciskamy OK. Podobnie możemy też od razu za jednym zamachem załadować kolejną listę. Importuj, jest kolejna lista. I teraz gdybym sobie wybrał A, proszę zobaczyć, co się dzieje. Przeciągam w dół, przyrasta i rzeczywiście kończy się na H i zaczyna od nowa. Bardzo fajna opcja. A jeszcze lepsza, jeszcze szybsze może tak, jeszcze szybsze dodawanie jest przy pomocy makr. Jeżeli ja w trakcie dodawania, tworzenia takiej listy niestandardowej włączyłbym rejestrator makr, spróbujmy to zrobić. Tak, akurat w tym skoroszycie. Opcje zaawansowane. Proszę zobaczyć. Tak, mamy tutaj to załadowane. Od H importuj, to jest załadowane. Naciskamy OK. Zatrzymaj rejestrowanie. Zobacz Visual Basic. Obejrzyjmy sobie nasz kod i już pokazuję, jaki jest kod. Kod jest bardzo, bardzo prosty. Proszę zwrócić uwagę, Application Add Custom List. No i tu. I tu trzeba zrobić tylko podmiankę, aby makro było ultra uniwersalne i możemy wybrać słowo selection. I tak proste makro umożliwi nam dodawanie hurtowe bardzo długich list, bo oczywiście nie muszą być tak krótkie, mogą zawierać wiele, wiele pozycji.